Kiedy byłam dziewczynką, moi rówieśnicy jeździli na ferie zimowe, a ja stałam za ladą, sprzedając odzież. Mama mi zawsze e, powtarzała, jak chcesz mieć sportowe buty, to musisz sama na nie zarobić. Obudziła we mnie sprzedawcę i nauczyła finansów. Następnie życie toczyło się spokojnie, bez, bez wizji przyszłości. Działałam ze stereotypami kobiety ze Śląska, nie znając swojego potencjału. I w roku dwa tysiące piętnastym Aleksandra Frącczak-Biś e, przedstawiła mi na swoim profilu e, Kamilę Rowińską i od tej pory już nic nigdy nie było takie same. Na samym początku zaczęłam obserwować Kamilę, e, potem e, zapisałam się na szkolenie mistrza sprzedaży, dzięki któremu jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. Cześć, nazywam się Dominika Buchalik i jestem jedyną kobietą ekspertem sprzedającą na rynku niderlandzkim osłony przeciwsłoneczne wewnętrzne i zewnętrzne, pergole, zadaszenia tarasowe, screeny w branży B dwa B. Lubię ciężką pracę, której efekty widzę każdego dnia. Kamila daje z siebie wszystko, co powoduje, że polecam ją innym.
W jedną z wolnych sobót Dominika zabrała mnie na szkolenie Kobiety Niezależnej. Na początku nie wiedziałam, kim jest Kamila Rowińska. Okazała się jednak totalną petardą i, i zupełnym fenomenem dla mnie. Po całodniowym szkoleniu myślę, że mogę powiedzieć, że to odmieniło moje życie, bo podjęłam kilka bardzo pozytywnych decyzji w moim życiu i na pewno miało to wpływ na miejsce, w którym teraz jestem. Domi, będę Ci do końca życia wdzięczna za tą Rowińską.
Jeżeli chodzi o sukces z Rowińską, to dla mnie jest to poznanie wspaniałych ludzi.
Pierwszy raz zobaczyłam Dominikę na szkoleniu Kamili Rowińskiej Zbuduj swoją wewnętrzną siłę. Przykuła moją uwagę tym, że była bardzo niesamowicie skoncentrowana na szkoleniu. Oprócz tego, że oczywiście super wyglądała.
Kolejne nasze spotkanie to Akademia Trenera i tam potwierdziło się to, co um, w pierwszym momencie myślałam o Dominice. Przebojowa kobieta, wojowniczka, która walczy o swoje, o awanse, stabilność finansową, niezależność. W naszej grupie Mastermind, która powstała po Akademii Trenera, jesteśmy dla siebie dużym wsparciem um, we wszystkich tematach zawodowych oraz tematach prywatnych. Bez takiej typowej um, kobiecej zazdrości wspieramy się wzajemnie i motywujemy do jeszcze większego działania. Biegamy także razem w szóstym wyzwaniu Kamili Rowińskiej.
Gdy twój organizm stanie się silny, ty również staniesz się silna. Przestań marzyć o sukcesie, zacznij na niego pracować. Mamy to! Mimo nieidealnych warunków. Dzięki życiu za film. R B C, kocham Was.